Kochana mamo, mam tak wiele do powiedzenia, ale to krótki film z podziękowaniami. Chciałabym jednak zacząć od podziękowania Tobie za to, że zawsze we mnie wierzysz i jak często podkreślasz, jaka jesteś ze mnie dumna. Niezależnie od tego, czy odnosiłam sukcesy, czy podnosiłam się po kolejnej porażce. Za to, że pozwoliłaś mi być sobą, przejść przez wszystkie kolory tęczy na mojej głowie i odkrywać siebie na nowo. I zawsze byłaś w tym wszystkim ze mną, całą sobą. Od zbuntowanej nastolatki do dorosłej kobiety zawsze mogłam liczyć na Twoje matczyne ramię i wsparcie na każdym etapie mojego życia. Dziękuję, że pozwalałaś mi popełniać własne błędy, by następnie swoją mądrością i doświadczeniem pomóc mi je naprawić. Dziękuję za to, że walczyłaś o mnie, o moją przyszłość i nauczyłaś mnie, jak walczyć o samą siebie. Dziękuję za trud włożony w nasze wychowanie. Jesteś wspaniałą mamą i najlepszą przyjaciółką, a teraz również cudowną babcią dla Laury. Dziękuję, mamo, za to, że nie musisz być obok, by być blisko.
Mamo, tato, słowa podziękowania chciałbym zacząć od was, ponieważ to wszystko zaczęło się w dniu, w którym się poznaliście. Wasza miłość obrodziła w trzech synów, jako ten, który w dniu dzisiejszym podąża taką samą ścieżką, jaką wy obraliście czternastego października tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku. Chciałem podziękować wam za trud włożony w moje wychowanie. To ono uczyniło mnie tym, kim dzisiaj jestem. Za wsparcie w gorszych chwilach, za zrozumienie, za pomoc dobrym słowem i gestem. Za to, jak wiele zdrowia zostawiliście na polu walki o utrzymanie i wychowanie dzieci. Nikt nie zliczy, ile siwych włosów wam przyprawiłem, ale dziękuję za to, że tak dobrze to znosiliście. To dzięki wam mogę powiedzieć, że osiągnąłem w życiu wiele, bo to wy zawsze motywowaliście mnie do działania, do bycia lepszym, do rozwoju i do podejmowania wyzwań. To dzięki waszemu poświęceniu udało mi się zdobyć dobre wykształcenie, które teraz pozwoli mi zapewnić dobre życie mojej rozwijającej się rodzinie. Babciu, dziadku, bo tak już można was nazywać. Chciałbym być dla swojej córki takim rodzicem, jakimi wy jesteście dla mnie. Za to, że przekazaliście mi najważniejsze w życiu wartości, które pomogą mi w trudach wychowania córki na dobrego człowieka.
Podsumowując, chciałbym podziękować Wam za cierpliwość i przeprosić za niejednokrotnie zszargane nerwy, a wiem, że nieraz w moim trzydziestoletnim życiu to uczyniłem. Dane Wam było wychowywać dzieci w trudnych czasach, jednak wywiązaliście się z tego lepiej niż ktokolwiek inny mógłby.
Kochana siostro, zawsze bardzo przeżywałaś razem ze mną i angażowałaś się emocjonalnie, kiedy coś działo się w moim życiu. Dziękuję Ci za to, że zawsze byłaś przy mnie. Dziękuję Ci za to, że wspierałaś mnie w każdej decyzji, nawet jeśli uważałaś inaczej, szanowałaś moje wybory. Dziękuję Ci za to, że mogę powiedzieć Ci o wszystkim i nie boję się oceniania. Dziękuję za to, że dajesz mi siłę, której nie zawsze umiem sama z siebie wydobyć. Za to, że potrafisz wylać zimny kubeł wody na głowę i zmotywować do działania z listą pełną sensownych argumentów. Dziękuję za te nocne pogaduchy przy morzu wina. Dziękuję Tobie i Hubertowi za pomoc z Laurą, zwłaszcza za pomoc w początkach rodzicielstwa, kiedy zderzenie z rzeczywistością okazywało się być jeszcze trudniejsze. Dużo jeszcze przed nami do przeżycia. Wierzę, że ta więź, która jest między nami od zawsze, będzie trwała do końca życia.
Moim braciom, Radkowi i Przemkowi, chciałbym podziękować za wspólne lata dzieciństwa i dorastania. Po latach ciepło wspominam kłótnię o granie na konsoli czy komputerze i wasze prośby, bym przeszedł trudny poziom. Chociaż jesteście ode mnie młodsi, zawsze wiedziałem, że mam w was wsparcie i mogę z wami porozmawiać na dowolny temat.
Kochany Pawciu, Tobie za to chciałam podziękować za to, że byłeś i jesteś w moim życiu. Tym dziecięcym, nastoletnim, a teraz również w tym dorosłym. Za to, że uczyłeś mnie pokonywać swoje słabości i dopingowałeś w zrobieniu kolejnego kroku do przodu. Nawet jeśli ja sama nie wiedziałam, czy chcę go zrobić, a dla ciebie wiązało się to z wysiłkiem i niejednokrotnie włosami rwanymi z głowy. Pomogłeś mi przejść przez najgorsze i byłeś, kiedy było najlepsze. Dziękuję Ci, że byłeś i jesteś moim głosem rozsądku i oparciem o każdej porze dnia i nocy, kiedy stawałam w drzwiach z kolejną porcją problemów do rozwiązania. Banalne czy nie, zawsze mogłam liczyć na Twoje wsparcie.
Szczególnie chciałbym podziękować mojemu bratu Radkowi. Dzięki, Radek, za to, że jesteś ciągle nieprzerwanie obecny w moim życiu. Nie boisz się powiedzieć mi prawdy w oczy, chociaż wiesz, że może mi się nie spodobać. Jednak jeśli już podejmuję decyzję, wiem, że wysłuchasz mnie, wesprzesz dobrą radą, ale na koniec nie będziesz mnie oceniał. Dzięki za wsparcie w wychowaniu Laury jako ojciec chrzestny i za pomoc w organizacji dzisiejszej imprezy.
W tym miejscu nie sposób nie wymienić mojej kochanej babci. Dziękuję Ci, babciu, za wspaniałe wspomnienia z dzieciństwa, za cudowne wakacje na wsi, za każdy przepyszny posiłek, który potrafiłaś wyczarować nawet z najprostszych składników, a który tak chętnie zajadaliśmy w klimatycznym letniaku. Nigdy nie zapomnę tego wspaniałego czasu. Dałaś mi, babciu, piękne wspomnienia, którymi chętnie dzielę się z innymi. A kto wie, może kiedyś jako babcia podzielę się ze swoimi wnukami. Rene, ich freue mich sehr, dass Sie sich unserer Familie angeschlossen haben. Ich bin sehr glücklich, dass meine Mutter mit einem so guten Mann zusammen ist, mit dem jeden Tag glücklich aufwachen kann.
Serdecznie chcieliśmy podziękować naszym rodzicom chrzestnym za obecność w każdym najważniejszym momencie naszego życia. Naszym świadkom, Dianie i Hubertowi, chcieliśmy podziękować za świetne wieczory panieński i kawalerski oraz za pomoc w organizacji dzisiejszej imprezy. Naszym rodzicom chcielibyśmy podziękować za cały trud, jaki włożyli w nasze wychowanie. A wam, drodzy goście, serdecznie dziękujemy za to, że przybyliście tutaj na naszą imprezę i bawcie się świetnie do białego rana. Dziękujemy.
Dziękujemy.